Bardzo dziękujemy za, te budując, za to budujące przemówienie. Jakże ciekawe jest rozmyślanie nad tym, jak organizacja Jehowy prze naprzód. Z przyjemnością dowiedzieliśmy się też o wydaniu przewodnika po publikacjach Świadków Jehowy. Z pewnością ucieszy Was wiadomość, że przewodnik po publikacjach Świadków Jehowy będzie dostępny w programie Watchtower Library oraz w bibliotece internetowej Strażnicy po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. To było doprawdy wspaniałe przedpołudnie. Pierwszej sesji kongresu pod hasłem Słowo Boże jest prawdą wysłuchały dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści trzy osoby. Powstańmy teraz.